Hejka wszystkim, my jesteśmy DTR, jestem Ambros, ze mną jest
Janker.
Kamilos.
Kamilos oraz Janker, który tajemniczo nazywa się Ogrodzki, ale to nie wiem, to może jakiś jego pseudonim.
Cześć wszystkim.
I jak zwykle zapomniałem odpalić stopera. Już mam takie zboczenie zawodowe, widzę. Zapominanie odpalenia stopera. No cóż, gramy w standardowym składzie, wszyscy gotowi widzę.
Mhm.
Druga misja. Szczegóły misji, proszę bardzo. Mamy Cargo Elevator, teraz będziemy zjeżdżać w dół i biegać jak wariaci.
Ale rzeczywiście.
Tak, oczywiście, rozpoczynamy zatem misję. Standardowo jako inżynier biegam. Kurde, pogłos u kogoś.
Michał, to u ciebie?
Nie, nie u mnie.
No na pewno nie umie.
No to u mnie też nie.
Ej, nie we mnie!
No dobra. Dobra, można by...
Dobra.
Janker, weź się ogarnij.
Sorry, sorry, sorry.
Dwóch z tyłu.
Dobra, zabij. Ja pilnuję przodu.
Fuck.
Kurde. O, ale wpadki.
Ej, ale nie we mnie.
9 FPS-ów miałem.
Jeszcze jeden. Uważaj. Jeszcze.
<laughs>
Jeszcze jeden.
Ładnie.
Dobra. Jeszcze. No to Paweł sobie poradzi.
Nuda. Dobra, idziemy.
Kamil, chodź.
Idę, idę. Lecę do was, panowie.
Sorry.
Ja pilnuję tu boki.
Ninja! Wpadaj.
Ninja Style?
Kamil, Boże, tak się wylecz.
Aha, już zaraz.
Właśnie też chciałem to powiedzieć. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
No.
Oj, Kamil, Kamil.
Zapomniałem. <laughs>
Idziemy, idziemy, chodźcie.
O zdrówku.
Kamil, chodź za nami. Weź, zespawaj.
Idę, idę. Zaspawaj te drzwi, bo...
Wiem, taki mam zamiar.
Dobra, teraz... Jaj.
A, widzę, widzę, sorry, widzę.
Właśnie. Powoli, powoli.
Napierdalać!
Dobra. Uważaj, plecy.
Ej, kto tam strzela?
Ładuję.
<laughs> Wanna play a little game, baby? Dobra, co to jest? Dobra, ja wezmę najpierw apteczkę. Się użyję. Dobra.
Oczy.
Ktoś chce amunicję?
Na razie nie.
Na razie nie. Nie, nie idźcie, nie idźcie dalej, pilnujcie.
Aha.
Dobra.
To jest. Jeden jeszcze będzie szedł. Dobra.
Dobra, powoli, ostrożnie teraz. Giń, śmieciu. Chodźcie, chodźcie, o! Dostałem ten. Achievkę, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Ja to zaspawam.
Idziemy, idziemy, idziemy. Dobra.
I co, frajerze? Teraz się nie dostaniesz.
Oh yeah.
Na razie.
No za jakiś czas. Może, może.
Dajcie amunicję. Dobra, połóż jedno. Dobra, idziemy. Iż, tam macie apteczki, jak ktoś jest ranny, niech się wyleczy. Po co? Tu, jak tutaj były do wzięcia, chodźcie.
Ejo.
Chodźcie, chodźcie wtedy.
Idziemy.
Dobra, po pierwsze pilnujcie mnie, ja muszę tutaj działko ustawić, mniej więcej w tym miejscu.
Na razie stójmy tam przy działku, nie? Bo nie ma co.
Mhm, dobra, ja idę odpalić.
Bo zawsze można przy działku postawić te amunicję, co? Nie.
Na razie nie stawię, nie jest to potrzebne, wszyscy mam pełno.
Nie, nie, na razie. Później, później.
No.
Poza tym, Janker, ty masz tylko jeszcze dwie paczki amunicji.
No.
No, wiem. Ja wiem.
Kamilos, weź, ty daj lepiej medyka. Medpakę jedną.
Uwaga, idą.
That's slow motion.
Oh yeah.
Ja.
Yeah, rzucam się do ataku. A, masz. A, ale jak pięknie dostał.
Bardzo ładnie.
O, jeden nie wie.
Jeden nie wie.
Na razie nie rzucaj apteczek.
Wiem.
Co tak wolno?
Zaraz będzie za szybko, więc wiesz.
Ja się trochę tych tutaj pozbędę.
Mhm. Okej.
Wow.
Uciekaj, uciekaj z linii strzału.
Spoko, akurat działko nic mi nie robi.
Działko ma tak, gratisowy bonus. Nie uszkadza ludzi.
<laughs>
Jedyny plus.
O Jezu, mam 9 FPS-ów, ale jakoś mi spadło. Ja jeszcze ten granat odłamkowy, więc luzik.
To dobrze.
No dobrze.
Jeszcze jak jest 150 naboi ma ten, wieżyczka.
Rzucić naboje?
No jak ja po... Nie, bo to nic nie da.
Tak, to nic nie da. Dla działko nie pomoże.
Dobra, zaczyna się hardcore. 30 naboi.
Mhm.
15. 0. Gincie. Dobra, akurat żeśmy dojechali. Ruszać się, ruszać się. Proszę cię. Uwaga na beczki.
Tak jest.
Dobra, jesteśmy na miejscu.
O, jak dobrze.
Uje, zajebiście.
I 7 minut misja.
Ładnie.
No wiem.
Tak, pięknie, pięknie.
O, zamrażające działko stracić jeszcze trochę i będę miał.
Jest kolejny level, tak. I co mamy?
Ja też mam kolejny.
Miotacz ognia.
Ja mam rój szerszeni.
Nie, nie chcemy trudny. Może dalej. O, jestem najlepszy.
Dalej, dalej.
<laughs>
No, my to wiemy. Ty zawsze jesteś najlepszy.
No, właśnie.
Aż dziękuję wam. Dobra, wymuszam na was gotowość.
Mhm.
Dobrze, kolejna misja będzie w kolejnej stacji. Kontynuujemy naszą rozgrywkę i za chwilę kończymy odcinek. Niestety, przykro nam bardzo.
No, niestety.
Wiem, będzie smutni, smutni bardzo, ale no niestety to są króciutkie odcinki i nie da się niestety nagrywać pół godziny. Słowa.
A następnym razem będzie lepiej.
Dobrze,
No, tak.
Po tej serii.
<laughs> w tym miejscu dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się i do następnych odcinków. Hej ludzie, cześć, pa!
No, cześć.
Cześć.